Przedstawię Państwu, jak się zakłada konto na platformie usług elektronicznych Urzędu Komunikacji Elektronicznej, zwanego także PUE UKE. Po przejściu na stronę pueuke.gov.pl klikamy w przycisk Zaloguj, kolejnie w przycisk Zarejestruj się. Wypełniamy formularz swoimi danymi, e-mail, nazwisko i imię. Tutaj trzeba pamiętać o podaniu prawidłowego numeru PESEL, co jest istotne, ponieważ będzie on łączony z naszym profilem zaufanym. Wpisujemy hasło i klikamy w przycisk Zarejestruj się. Nastąpiła pomyślna rejestracja profilu w UKE. Twój profil został pomyślnie utworzony. Na podany adres e-mail przesłaliśmy wiadomość z dalszymi instrukcjami. Kliknij tutaj, aby przejść do strony logowania. Ja przechodzę do swojego e-maila, gdzie otrzymałem dwie wiadomości. Pierwsza z nich mówiąca o naszym koncie, że zostało zablokowane. Kolejna wiadomość zawiera link do potwierdzenia założenia konta, a także link w stopce, który kopiuję w celu aktywacji konta. Nasze konto zostało zarejestrowane w systemie i zostało aktywowane. Aby je potwierdzić, należy się zalogować poprzez profil zaufany bądź e-dowód lub poprzez poświadczenie bankowe. Ja korzystam z opcji profilu zaufanego. Loguję się do swojego profilu. Za chwilę otrzymam wiadomość SMS-em z kodem. Wpisuję kod, a następnie klikam w przycisk Potwierdź. Tutaj sprawdzamy swoje dane, po czym klikamy w przycisk Zapisz i nasz profil został zaktualizowany. Przechodzę znowu na stronę główną platformy. Klikam w przycisk Zaloguj. Jak widać, system zapamiętał moje poświadczenia, więc przechodzę w profil użytkownika, aby dodać swój własny podmiot. W zakładce Podmioty użytkownika klikam w przycisk Dodaj podmiot.
Przy założeniu konta jestem jego administratorem. Aby zostać przedstawicielem, należy zaznaczyć ptaszek przy polu Dodaj mnie jako przedstawiciela podmiotu. Wypełniam wniosek. We wniosku używam danych fikcyjnych, także mój NIP jest fikcyjny. Wypełniam wymagane pola. Klikamy w przycisk Zapisz. Następnie po naciśnięciu Tak zostaniemy przekierowani na stronę profilu zaufanego w celu ukończenia rejestracji. Loguję się do swojego profilu zaufanego ponownie i wciskam przycisk Podpisz podpisem zaufanym. Otrzymuję nowy kod SMS. Wpisuję kod, a następnie klikam w przycisk Potwierdź. Jak widzimy, podmiot nie został jeszcze dodany. Chwilę to może zająć. Dostaliśmy informację, podmiot został zarejestrowany i przechodzę w kontekst pracy podmiotu. W zakładce Przedstawiciele widać, że zostałem dodany jako przedstawiciel, a także administrator podmiotu. Aby dodać kolejnego przedstawiciela, klikamy w przycisk Dodaj przedstawiciela i podajemy e-mail innego użytkownika, który uprzednio powinien założyć konto na PUE, czyli przejść poprzez etapy początkowe tego filmiku.
Po naciśnięciu tak będziemy musieli potwierdzić dodanie przedstawiciela poprzez podpisanie wniosku profilem zaufanym. Wpisuję nowy kod otrzymany SMS-em i jak widzimy, użytkownik dodany został pomyślnie. Co widać w zakładce Przedstawiciele? Aby otrzymać dostęp do pracy w systemie PIT, należy pracować z kontekstu podmiotu i wyszukujemy wniosek o dostęp do PIT. Jak widać, zakładając podmiot, pominąłem jedno wymagane pole, więc aby uzupełnić pole, przechodzę znowu w profil użytkownika, podmioty użytkownika, przewijam pasek na dole, klikam w piktogram ołówka przy podmiocie. Wpisuję wymagane pole, klikam w przycisk Zapisz i ponownie potwierdzam zmianę profilem zaufanym. Po wpisaniu kodu SMS klikam w przycisk Potwierdź i znowu znajduję wniosek o dostęp do PIT. Jak widać, pole zostało uzupełnione. Poniżej mamy rolę w systemie PIT, o które możemy się ubiegać. Wniosek przedstawiony przez Państwa w danym momencie jest wnioskiem nowym. Wniosek o dostęp do PIT uzupełniany przeze mnie może być inny aniżeli wniosek, do którego Państwo będzie miało dostęp, jednak sposób uzupełnienia, a także wysyłki jest taki sam. Po zaznaczeniu interesujących mnie ról w systemie PIT, na dole mam przycisk Zapisz i przejdź dalej w celu podpisania dokumentu. Zostałem przeniesiony do zakładki Dokumenty do podpisu, gdzie mogę podpisać wniosek. Sprawdzę jeszcze raz dokument, czy jest dobrze uzupełniony. W dokumentach do podpisu, klikając w przycisk Akcje, klikam w przycisk Podpisz. Można skorzystać z profilu zaufanego bądź podpisu kwalifikowanego lub osobistego. Ja korzystam z profilu zaufanego. Klikam w przycisk Podpisz podpisem zaufanym i wpisuję kod SMS otrzymany na telefon.
Należy pamiętać, że każdy z przedstawicieli podmiotu chcący otrzymać uprawnienia do systemu PIT powinien samodzielnie złożyć wniosek o dostęp do PIT. Wniosek został podpisany, więc mogę wysłać wniosek. Klikam w przycisk Akcje i w przycisk Wyślij. Po prawidłowym wysłaniu wniosku powinniśmy otrzymać na e-mail dwie wiadomości. Jedno o nadaniu uprawnień, a jeden z dokumentem UPO. Dokument został wysłany. Sprawdzam e-mail i jak widać, zostały dodane uprawnienia do systemu PIT. W przypadku problemów technicznych związanych z platformą usług elektronicznych prosimy pisać na adres e-mail pue@uke.gov.pl. Jeśli problemy dotyczą systemu PIT, na e-mail pit@uke.gov.pl. Dziękuję za uwagę.